Radio Maryja mimo iż jest katolickim medium, to skupia wokół siebie wielu odbiorców. A z postulatami padającymi z ust Tadeusza Rydzyka liczą się nie tylko wierni, ale również osoby będące decyzyjnymi w kraju. W mediach pojawiły się niezwykle delikatne informacje dotyczące pilnie strzeżonej tajemnicy redemptorysty. Radio Maryja oraz TV Trwam od lat są dość kontrowersyjnymi mediami. Wielu Polaków uważa, że wpływ duchownego na decyzje podejmowane przez rządzących jest zbyt duży i politycy nie powinni tak mocno polegać na poparciu ojca Rydzyka. To, co zostało ujawnione na temat fundacji, którym przewodzi redemptorysta, może oburzyć wiele osób. Radio Maryja to tylko jeden z wielu biznesów, w jakich udziela się Tadeusz Rydzyk. Duchowny to urodzony przedsiębiorca, a jego zachowanie według wielu osób zdradza, że lubi znajdować się w centrum uwagi i przyjemność sprawia mu to, iż tak ważne osoby w państwie liczą się z jego opinią. Przykładem może być fakt, iż Tadeusz Rydzyk wielokrotnie wypowiadał się na temat dyskryminacji m.in. TV Trwam przez KRRiT, nagranie z jego barwną wypowiedzią można obejrzeć na oficjalnym kanale Radio Maryja na YouTubie. W mediach pojawiły się informacje na temat tego, jakie wynagrodzenie otrzymują podlegli najsłynniejszemu polskiemu redemptoryście. Raczej nie mogą oni narzekać na problemy z domowym budżetem. Radio Maryja oraz TV Trwam to nie jedyne miejsca, gdzie Tadeusz Rydzyk występuje w roli szefa. Zajmuje on również wysokie stanowiska w dwóch fundacjach. Jest prezesem Lux Veritatis oraz pełni funkcję członka Rady Nadzorczej w Fundacji Nasza Przyszłość. Jak podaje dziennik toruński, Tadeusz Rydzyk nie jest skąpy w nagradzaniu swoich pracowników. Średnia pensja w Lux Veritatis wynosi około 7000 zł miesięcznie. Natomiast pracując w Naszej Przyszłości można spodziewać się wynagrodzenia na poziomie 2,8 tysiąca złotych. Super Express dotarł do dokumentów, gdzie podsumowane zostały łączne wydatki przeznaczone na pensje dla pracowników ojca Rydzyka. Informacje zapewne nie ujrzałyby światła dziennego, gdyby nie dziennikarze Super Expressu, którzy dotarli do dokumentów w Krajowym Rejestrze Sądowym. Wynika z nich, że rocznie Tadeusz Rydzyk przeznacza na pensję zawrotna kwotę 5,3 miliona złotych. Jak przyznaje zapytany